Tylko Selontra umożliwia zastosowanie nowatorskiej i niezwykle skutecznej procedury szybkiego zwalczania gryzoni. Aby przeprowadzić tę procedurę poprawnie, wystarczy wykonać 5 prostych kroków. Krok pierwszy. Pierwszy krok jest kluczowy dla określenia gatunku gryzoni, miejsc ich aktywności oraz prawdopodobnej przyczyny ich obecności. Sprawdź wszelkie oznaki obecności gryzoni, uszkodzenia budynku, odchody. Obejrzyj prawdopodobne źródła pożywienia i wody. Szukaj nor, gniazd i ukrytych schronień. Po dokonaniu inspekcji prawdopodobnie zorientujesz się, z jakim gatunkiem masz do czynienia i jaka jest przybliżona populacja gryzoni w obiekcie. Krok drugi. Drugi krok dotyczy ustalenia liczby karmników deratyzacyjnych, które należy rozmieścić, przez co jest ściśle powiązana z wynikami inspekcji. W przypadku szczurów przynętę rozmieścić należy co 5 do 10 metrów, natomiast w przypadku myszy co 1 do 2 metrów. Preparat Selontra powinien znaleźć się w pobliżu potencjalnych źródeł pożywienia, po obu stronach wejść, wokół budynków i wszędzie, gdzie obecne są ślady obecności gryzoni. Krok trzeci. Trzeci krok jest kluczowy dla powodzenia całej procedury. Z powodu efektu utraty łaknienia musisz mieć pewność, że w każdym karmniku deratyzacyjnym umieszczono maksymalną zalecaną na etykiecie ilość przynęty. Jeżeli odpowiednia ilość przynęty nie będzie dostępna, niektóre gryzonie przestaną żerować przed spożyciem dawki śmiertelnej, przez co nie zostaną wyeliminowane i mogą zacząć omijać przynętę. Krok czwarty. W kroku czwartym należy powrócić w miejsca rozmieszczenia przynęty po 1-2 dniach. Służy to uzupełnieniu zjedzonego preparatu. Jeżeli w wielu karmnikach deratyzacyjnych zjedzona została cała przynęta, należy ponownie ocenić liczbę niezbędnych karmników. Być może jest ich zbyt mało w stosunku do populacji gryzoni. Karmniki deratyzacyjne, z których przynęta zniknęła całkowicie, należy uzupełnić maksymalną ilością preparatu, tak aby każdy gryzoń otrzymał dawkę śmiertelną. Krok piąty. Pełne zwalczenie szkodników możliwe jest w ciągu 7 dni. Jeżeli tak się nie stanie, należy uzupełniać przynętę co 7 dni do czasu, gdy przestanie ona znikać, maksymalnie przez 35 dni. Wykonanie tych 5 kroków sprawia, że preparat Selontra, łączący wyjątkowy sposób działania z atrakcyjnym smakiem, pozwala zwalczyć nawet duże populacje gryzoni w zaledwie 7 dni. Selontra. Szybkie i skuteczne rozwiązanie problemów z gryzoniami.